Stary Mikołaj był w przedpokoju i z taką gracją otworzył drzwi szpigelmanowi, że ten już z sieni zawołał: Co się pan tak rozbijasz, panie kamerdyner! Blada z gniewu panna Izabela biegła do sypialni ojca. Zastąpiła jej drogę panna Florentyna: Dajże spokój, Belciu, mówiła składając ręce ojciec taki chory. Zapewniłam tego człowieka, że wszystkie długi będą spłacone i muszą być spłacone, choćbyśmy mieli nie jechać do Paryża. Właśnie pan Tomasz w pantoflach i bez surduta zwolna przechadzał się po sypialni, kiedy weszła córka. Spostrzegła, że ojciec wygląda bardzo mizernie, że ma obwisłe ramiona, obwisłe siwe wąsy, obwisłe powieki i jest pochylony jak starzec. Ale uwagi te powstrzymały ją tylko od wybuchu, nie zaś od załatwienia interesu. Przepraszam cię, Belu, że mnie widzisz w takim negliżu. Cóż się stało? Nic, ojcze odparła hamując się. Był tu jakiś żyd. Ach, pewnie ten Szpigelman, dokuczliwa bestia, jak komary w lesie, zawołał pan Tomasz, chwytając się za głowę. Niech jutro przyjdzie. Właśnie przyjdzie on i inni. Dobrze, bardzo dobrze. Dawno już myślałem załatwić ich. No, chwała Bogu, że ochodziło się chociaż trochę. Panna Izabela była zdumiona spokojem ojca i jego złym wyglądem. Zdawało się, że od południa przybyło mu kilka lat wieku. Usiadła na krześle i oglądając się po sypialni, spytała jakby od niechcenia. – Dużo impa powinien? – Niewiele, drobiazg, parę tysięcy rubli. – To są te pieniądze, o których mówiła ciotka, że je ktoś w marcu wykupił? Pan Łęcki stanął na środku pokoju i strzeliwszy palcami zawołał. – A dajże cię, o tamtych na śmierci zapomniałem. Zatem mamy więcej długów niż parę tysięcy? Tak, tak, e, trochę więcej. Myślę, że pięć do sześciu tysięcy. Poproszę poczciwego Wokulskiego, to mi to załatwi. Panna Izabela mimowoli wstrząsnęła się. Szpigelman mówił, rzekła po chwili, że od naszej sumy nie można mieć dziesięciu tysięcy rubli procentu, najwyżej trzy tysiące. I to na niepewnej hipotece. Ma rację, na hipotece. Ale przecież handel to nie hipoteka. Handel może dać trzydzieści yy, od trzydziestu. Ale a skąd Szpigelman wie o naszym procencie? spytał pan Tomasz, zamyśliwszy się nieco. Ja mu powiedziałam niechcący. Tłumaczyła się zarumieniona panna Izabela. Szkoda, żeś mu to powiedziała, wielka szkoda. O takich rzeczach lepiej nie mówić. Czy to co złego? szepnęła. — Złego? No nic złego, mój Boże, ale zawsze lepiej, gdy ludzie nie znają ani wysokości, ani źródła dochodów. Baron, wreszcie sam marszałek nie mieliby reputacji milionerów i filantropów, gdyby znano wszystkie ich sekreta. — Dlaczegoż to, ojcze? — Dziecko jeszcze jesteś — mówił nieco zakłopotany pan Tomasz. — Jesteś idealistka, więc mogłoby cię to zrazić do nich, ale masz przecie rozum. Baron, widzisz, utrzymuje jakąś spółkę z lichwiarzami, a fortuna marszałka urosła głównie ze szczęśliwych pogorzelin, no i trochę z handlu bydłem w czasie wojny sewastopolskiej. — Więc tacy są moi konkurenci? — szepnęła panna Izabela. — To nic nie znaczy, Belu, mają pieniądze i duży kredyt, a to główna rzecz — uspokajał ją pan Tomasz. Panna Izabela potrząsnęła głową, jakby chcąc odpędzić przykre myśli. Więc my, papo, już nie pojedziemy do Paryża? Dlaczego, moje dziecko, dlaczego? Jeżeli papo zapłaci pięć albo sześć tysięcy tym Żydom. Oto się nie lękaj. Poproszę wokulskiego, ażeby wystarał mi się o taką sumę na sześć albo na siedem procent i będziemy płacili na jej rzecz jakie czterysta rubli rocznie. No a mamy przecie dziesięć tysięcy panna izabela zwiesiła głowę i cicho przebierając palcami po stole dumała, czy ty ojcze rzekła po namyśle nie obawiasz się wokulskiego ja krzyknął pan tomasz i pięściami uderzył się w piersi. Ja obawiam się Joasi, Hortensi, nawet naszego księcia i zresztą ich wszystkich razem, ale nie Wokulskiego. Gdybyś widziała, jak on dziś obcierał mnie wodą kolońską, a z jaką trwogą patrzył na mnie, to najszlachetniejszy człowiek, jakiego spotkałem w życiu. On nie dba o pieniądze, interesów na mnie robić nie może, ale dba o moją przyjaźń. Bóg mi go zesłał i jeszcze w chwili, w której, w której zaczynam czuć starość, a może śmierć? I powiedziawszy to, pan Tomasz zaczął mrugać powiekami, z których znowu spadło mu kilka łez. – Papo, ty jesteś chory – zawołała przestraszona panna Izabela. – Nie, nie, to upał, irytacja, a nade wszystko żal do ludzi. Pomyśl tylko, był kto u nas dzisiaj? Nikt, bo myślą, żeśmy już wszystko stracili. Joanna boi się, żebym od niej nie pożyczył na jutrzejszy obiad? Toż samo baron i książę. Jeszcze baron dowiedziawszy się, że zostało nam trzydzieści tysięcy, przyjdzie tu dla ciebie, bo pomyśli, że choćby się z tobą ożenił bez posagu, to jednak nie będzie potrzebował wydawać pieniędzy na mnie. Ale uspokój się, gdy usłyszą, że mamy dziesięć tysięcy rubli rocznie, wrócą tu wszyscy. A ty znowu będziesz jak dawniej królowała w twoim salonie. Boże, jaki ja dziś jestem zdenerwowany! Mówił pan Tomasz, obcierając zauzawione oczy. Ja poszlę po doktora, papo. Ojciec zamyślił się. To już jutro, jutro, do jutra może mi samo przejdzie. W tej chwili rozległo się pukanie do drzwi. Kto tam? Co tam? zapytał pan tomasz. Pani hrabina przyjechała, odpowiedział z korytarza głos panny Florentyny. Joasia! zawołał pan tomasz z radosnym zdziwieniem. Wyjdź, że do niej, Belciu, muszę się trochę ogarnąć. – No, no, założę się, że już wie o trzydziestu tysiącach. – Wyjdźże, Belu. – Mikołaj! Zaczął kręcić się po sypialni, szukając rozmaitych części ubrania, a tymczasem panna Izabela wyszła do ciotki już oczekującej na nią w salonie. Zobaczywszy pannę Izabelę, hrabina pochwyciła ją w objęcia. – Jakiż Bóg dobry! – zawołała, że zesłał wam tyle szczęścia. – Cóż to? Podobno Tomasz wziął za kamienicę dziewięćdziesiąt tysięcy i twój posak ocalony. – Nigdy bym mnie przypuszczała. Ojciec ciociu spodziewał się wziąć więcej i tylko jakiś żyd, nowonabywca, odstręczył konkurentów. Odpowiedziała trochę urażona panna Izabela. Ach, moje dziecko, że też nie przekonałaś się jeszcze o niepraktyczności ojca. On może wyobrażać sobie, że domu wart był miliony, a ja swoją drogą wiem od ludzi kompetentnych, że co najwyżej wart jest siedemdziesiąt parę tysięcy. Przecież co dzień od kilku dni sprzedają się kamienice z licytacji, wiadomo jakie są i co za nie płacą. Zresztą nie ma o czym mówić. Ojciec niech wyobraża sobie, że go oszukano, a ty, Belu, módl się za zdrowie tego Żyda, który dał wam dziewięćdziesiąt tysięcy. <grych> Ale, a propos, wiesz, że Kazio Starski wrócił? Silny rumieniec wystąpił na twarz panny Izabeli. Kiedy skąd? – zapytała zmieszana. – Obecnie z Anglii, dokąd przyjechał prosto z Chin, zawsze piękny i obecnie jedzie do babki, która zdaje się odda mu majątek. – To w sąsiedztwie cioci? Właśnie o tym chcę mówić. Ogromnie dopytywał się o ciebie, a ja będąc przekonana, że już chyba wyleczyłaś się ze swych kaprysów, radziłam mu, ażeby was jutro odwiedził. – Jak to dobrze – zawołała uradowana panna Izabela. – A widzisz… Odpowiedziała hrabina, całując ją. Ciotka zawsze o tobie myśli. Dla ciebie jest to wyborna partia, którą tym łatwiej będzie zrobić, że Tomasz ma kapitalik, który powinien mu wystarczyć. A Kazio coś słyszał o zapisie ciotki Hortensji dla ciebie. No, przypuszczam, że Starski jest trochę zadłużony. W każdym razie to, co mu zostanie z majątku babki, z tym, co ty możesz wziąć po Hortensji. Powinno by wam na jakiś czas wystarczyć, a później zobaczymy. On ma jeszcze stryja. Ty masz mnie, więc wasze dzieci nie doznają biedy. Panna Izabela w milczeniu ucałowała ręce ciotki. W tej chwili była tak piękna, że hrabina, schwyciwszy ją w objęcia, pociągnęła do lustra i śmiejąc się, rzekła. No, proszę cię, tylko mi jutro tak wyglądaj, a przekonasz się że w sercu Kazia odnowią się zabliźnione rany. Choć szkoda, żeś go wtedy odrzuciła, mielibyście dziś ze sto albo sto pięćdziesiąt tysięcy rubli więcej. Wyobrażam sobie, że ten biedny chłopak z rozpaczy musiał bardzo wydawać pieniądze. Ale, ale, dodała hrabina, czy prawda, że chcecie jechać z ojcem do Paryża? Mamy zamiar. Proszę cię, Belu, upominała ją ciotka, tego nie rób. Ja właśnie chcę wam zaproponować, ażebyście u mnie spędzili tę resztkę lata i musisz to zrobić, choćby ze względu na Starskiego. Pojmujesz, że młody chłopak na wsi będzie się nudził, będzie marzył. Możecie widywać się codziennie, a w takich warunkach najłatwiej będzie przywiązać go, a nawet zobowiązać. Panna Izabela zarumieniła się mocniej niż poprzednio i spuściła piękną głowę. Ciociu. – Szepnęła. – Ach, moje dziecko, tylko nie baw się ze mną w dyplomatkę. Panna w twoim wieku już powinna wyjść za mąż, a nade wszystko nie powtarzać dawnych błędów. Kazio jest wyborną partią, nieprędko sprzykrzy ci się, no a gdyby się sprzykrzył, to już będzie mężem i na wiele rzeczy musi być pobłażliwym. Tak jak i ty dla niego. – Gdzież ojciec? – Ojciec trochę nie Wielki Boże, chyba za nadto wzruszyło go niespodziewane szczęście. Ojciec właśnie zachorował z gniewu na tego żyda. On wiecznie w złudzeniach, odparła hrabina podnosząc się z kanapy. Wstąpię do niego na chwilę i pogadam o waszych wakacjach, co zaś do ciebie, belu, spodziewam się, że potrafisz skorzystać z czasu. Po półgodzinnej poufałej konwersacji z panem Tomaszem, hrabina pożegnała siostrzenicę, jeszcze raz polecając jej starskiego. Około dziewiątej pan Tomasz, wbrew zwyczajowi, poszedł spać, a panna Izabela wezwała do swego pokoju na rozmowę kuzynkę Florentynę. – Wiesz, Floro, rzekła, siadając w półleżącej pozycji na szezlongu. – Powrócił Kazio Starski i jutro ma być u nas. A, szepnęła panna Florentyna, jakby wypadek ten był już jej wiadomy. Więc nie gniewa się? Spytała, akcentując ostatni frazes. Zapewne, zresztą, nie wiem, uśmiechnęła się panna Izabela. Ciotka mówi, że jest bardzo piękny. I zadłużony. Ale cóż to szkodzi, kto dzisiaj nie ma długów? Cóż byś powiedziała, Floro, gdybym gdybyś za niego wyszła? Naturalnie powinszowałabym wam obojgu, ale co na to powie baron, marszałek, Ochocki, a nade wszystko Wokulski? Panna Izabela podniosła się gwałtownie. Moja droga, skądże znowu przychodzi ci do głowy ten wokulski? Nie mnie on przychodzi do głowy, odparła panna Florentyna, skubiąc taśmę swego stanika. Tylko przypominam sobie, coś mi mówiła jeszcze w kwietniu: że ten człowiek od roku ścigał cię spojrzeniami, że osacza cię ze wszystkich stron. Panna Izabela roześmiała się. Ach, pamiętam! Rzeczywiście tak mi się wówczas zdawało. Dziś jednak, kiedym go poznała trochę lepiej, widzę, że nie należy do tej kategorii ludzi, których można się lękać. Uwielbia mnie po cichu. To prawda, ależ tak samo będzie mnie uwielbiał nawet wówczas, gdybym wyszła za, za mąż. Wielbicielom tego, co wokulski gatunku, wystarcza spojrzenie uścisk ręki. Czy jesteś tego pewna? Najzupełniej no Zresztą przekonałam się, że to, co wydawało mi się sidłami z jego strony, jest tylko interesem. Ojciec pożycza mu trzydzieści tysięcy rubli i kto wie, czy wszystkie jego zabiegi nie do tego były skierowane. A jeżeli jest inaczej? zapytała panna Florentyna, ciągle bawiąc się oprzyciem swego stanika. Moja droga, dajże spokój, oburzyła się panna Izabela. Co ci na tym zależy, ażeby psuć mi humor? Tyś to powiedziała, że ci ludzie umieją cierpliwie czekać, usidlać, nawet wszystko ryzykować i łamać. Ale nie Wokulski. Przypomnij sobie barona. Baron obraził go publicznie, a ciebie przeprosił. Ach, Floro, proszę cię, nie dręcz mnie, wybuchnęła panna Izabela. Gwałtem chcesz zrobić demona z kupczyka, może dlatego, że tyle straciliśmy na kamienicy, że ojciec jest chory i że starski wrócił. Panna Florentyna zrobiła gest, jakby chcąc jeszcze coś powiedzieć, ale pohamowała się. Dobranoc, Belu, rzekła, może teraz masz rację i wyszła. Przez całą noc śnił się pannie Izabeli Starski jako mąż, Rossi jako pierwszy platoniczny kochanek, Ochocki jako drugi, a Wokulski jako plenipotent ich majątku. Dopiero około dziesiątej rano obudziła ją panna Florentyna, donosząc, że przyszedł Szpigelman i jeszcze jeden żyd. Szpigelman, ach prawda, zapomniałam o nim, powiedz mu, niech przyjdzie później. Czy papo wstał? Wstał od godziny, mówiłam mu właśnie o Żydach, a on prosi cię, żebyś napisała list do Wokulskiego. Po co? Żeby był łaskaw, przyjść do nas w południe i uregulować rachunki tych Żydów. Prawda, że Wokulski ma nasze pieniądze. – rzekła panna Izabela. – Ale mnie pisać o tym do niego nie wypada. Napisz Ty, Floro, w imieniu ojca. O, tu jest papier na moim biurku. Panna Florentyna napisała żądany list, a tymczasem panna Izabela zaczęła się ubierać. Wiadomość o Żydach zrobiła na niej wrażenie zimnej wody, a myśl o Wokulskim zaniepokoiła ją. – Więc my naprawdę nie możemy obejść się bez tego człowieka? – mówiła w duszy – no, jeżeli ma nasze pieniądze, to naturalnie musi spłacać nasze długi. Bardzo go proś, rzekła do panny Florentyny, ażeby przyjechał jak najśpieszniej, bo gdyby tych obrzydliwych Żydów zastał u nas Starski. Zna on ich dawniej aniżeli my, szepnęła Flora. W każdym razie byłoby to okropne. Ty nie wiesz, jakim tonem przemawiał do mnie wczoraj ten, ten szpigelman, wtrąciła panna Florentyna. O, to zuchwały Żyd! Zapieczętowała list i wyszła z nim do przedpokoju, ażeby wyprawić czekających tam Żydów. Panna Izabela uklękła przed alabastrowym posążkiem Matki Boskiej, błagając ją, ażeby posłaniec zastał Wokulskiego w domu i ażeby Starski nie spotkał się u nich z Żydami. Alabastrowa Matka Boska wysłuchała prośb panny Izabeli. W godzinę bowiem przy śniadaniu Mikołaj doręczył jej trzy listy. Jeden był od ciotki hrabiny. Zawiadamiała w nim, że dziś między drugą i trzecią przyjdą do jej ojca lekarze na konsylium, że Kazio Starski wyjeżdża przed wieczorem i że może wpaść do nich lada chwilę. Pamiętaj, że droga Belciu kończyła ciotka, postępować tak, ażeby chłopiec myślał o tobie przez drogę i na wsi. Dokąd wy z ojcem za kilka dni musicie przyjechać. Ja już urządziłam się w ten sposób, że ani w Warszawie nie widział żadnej panny, ani na wsi nie spotka prócz ciebie duszko żadnej innej kobiety. Chyba poczciwą swoją babkę prezesową i jej mało interesujące wnuczki. Panna Izabela lekko skrzywiła usta. Nie podobał jej się ten nacisk. Ciotka mnie tak proteguje. Rzekła do panny Florentyny, jakby mi już straciła wszelką nadzieję, nie podoba mi się to. I w jej duszy nieco przyćmił się wizerunek pięknego Kazia Starskiego. Drugi list był od Wokulskiego, który donosił, że będzie służyć o godzinie pierwszej. Na którą kazałaś przyjść żydom, Floro? spytała panna Izabela. Na pierwszą, chwała Bogu, byle o tej porze nie wpadł do nas starski, rzekła panna Izabela, biorąc do ręki trzeci list. Jakiś znajomy mi charakter. Dodała czyje to pismo, Floro. Czy nie poznajesz, odpowiedziała panna Florentyna, spojrzawszy na kopertę Krzeszowskiej. Rumieniec gniewu wystąpił na twarz panny Izabeli. Ach, prawda, zawołała, rzucając list na stół. Proszę cię, Floro, odeszli jej to i dopisz na wierzchu nieczytane. Czego ona od nas chce, ta szkaradna kobieta? Łatwo możesz się dowiedzieć, szepnęła panna Florentyna. Nie, nie. I Nie, nie chcę żadnych listów od tej nieznośnej baby. Pewnie znowu jakaś szykana, bo ona nic innego nie pisuje. Proszę cię, Floro, natychmiast odeszli ten list i albo zresztą zobacz, co pisze. Ostatni raz przyjmę jej bazgraninę. Panna Florentyna powoli otworzyła kopertę i zaczęła czytać. Stopniowo na jej obliczu ciekawość ustąpiła miejsca zdziwieniu, a potem zmieszaniu. Nie wypada mi tego czytać, szepnęła oddając list pannie Izabeli.